Dzień dobry Państwu, widzimy się ponownie, co mnie bardzo cieszy. Mam parcie na szkło i dlatego widzimy się ponownie. Chciałbym Państwu przedstawić coś, co jeszcze w naszym sklepiku nie bywało. A mianowicie super poduszkę, która sama układa się do ciała i nie gniecie. Popatrzcie Państwo na moją byłą dziewczynę. To lekkie zaczerwienienie to wynik mojej złości, do której mnie doprowadziło, ale to nieważne, popatrzcie na nasz nowy produkt, na którym chcemy zarobić miliony. Nasi eksperci napchali w poduchę kuleczek ze styropianu. Na pomysł wpadł Waldek, który ocieplał bloki i nazbierał tegoż towaru. Ta poducha jest ani ciepła, ani zimna, ani miękka, ani twarda, po prostu dla każdego. Przepuszcza powietrze, ale zarazem utrzymuje ciepło. Ni chuja nie wiem, jak to możliwe, ale tak jest. Kiedyś nie było takich poduszek, ale teraz są. A ty, Żanet, jak położysz się na takiej poduszce, już nigdy nie wstaniesz. Co by to nie znaczyło, hehe. A powiedz mi, najdroższy kolego, co o tym mówią inne użytkowniki? Nie polecam kurwa, jestem W, M, Alatore, DC i nie polecam kurwa. Przepraszam, że tak bluźnię, ale żem się wkurwił. Żona mnie lekko poddenerwowała, chciałem ją poddusić, przygnietłem ją poduszką z pół godziny, a to poducha oddychająca, nie dość, że się wyrwała, to jeszcze poszła na mnie do sądu. Pierdolę, kasa w błoto. I na dodatek będę miał sprawę w sądzie grodzkim, czego zawsze chciałem uniknąć. Teraz już wiecie Państwo, że to poducha do wszystkiego, w tym wypadku uratowała życie kobiecie, która lekko poddenerwowała swojego męża. Teraz pokażę Wam, jakie właściwości absorbujące ma ten towar. Bierzemy poduchę z marketu, a pod nią wkładamy kryształowy kielich warty moje 4 wypłaty. Tu mamy trochę lepszą poduchę i kielich warty 8 moich wypłat. Trzeba ładnie ułożyć, a tu mamy naszą super poduchę i kielich prezesa firmy. Zaraz jak nie przypierdolę, że normalnie zobaczysz moją siłę zawartą w bicepsie. Zacznę od pierwszej, mając nadzieję, że kielich przetrwa. Ja bym się bała, no ale dawaj twardzielu, uwaga uwaga. Jebut. Ło kurwa, miało się nie zbić? No trudno, posklejam to i może nikt nie zauważy. Spróbujmy na drugim. Ten jest dużo więcej warty i kurczę, mam nadzieję, że przetrwa. Uwaga, na pewno wytrzyma. No ja pierdolę, przecież ja kurwa za darmo będę robił przez 2 lata. No ja pierdolę, popa jaka miazga, da się to skleić? Nevermind, patrz na to, naprężę się wkładając w to całą siłę. Ło kurwa, przetrwała, moje poszły w drobny mak. Nie no, jestem zdruzgotany, skończmy to, pokażę wam coś jeszcze. Kładę tu. Albo tu. I nie spada, niebywałe, ja pierdzielę jaki czad. Albo tu.
Już mi przeszło po stracie dwóch kielichów. Walnąłem dwa kielichy i mi lepiej. Zobacz na te szklane rury. Wypchałem je czym się dało. W tym wypadku wyprułem prezesowi gąbkę z fotela w samochodzie. W drugiej rurze zawarty jest pół z domowej kanapy prezesa. Niestety nie mogę powiedzieć, jak go zdobyłem. Po prostu nie mogę sobie poradzić z tym, że jego kielich przetrwał. Na dnie umieściłem jajka, niestety nie są to jaja prezesa. Ale zobacz, co bym z nimi zrobił. O Jezu, teraz żeś pokazał. Hrarara ach, ha, zajebiście, widownia już podgrzana. Widziałaś, żółtko normalnie wytrysło. Zobacz, co się dzieje w drugiej. Napężam się. Jebut, ha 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 ha, ale jestem obficie zadowolony. No i trzecia. Zobacz, puszczę tak niby leciutko, niby mimochodem. To samo, ale popatrz na ostatnią, tu jest materiał z naszej poduchy, jego skład jest tajny i nie mogę państwu powiedzieć, bo musiałbym państwa zabić. Rzuciłem tak niespodziewanie, żeby państwa zaskoczyć. I co, jaja przetrwały, fajna poducha, co nie? I na koniec niestety pokażemy jedyną jej wadę. Kładziesz się młody, jędrny i piękny, z ochotą do życia. A wstajesz siwy, pomarszczony i z marną emeryturą. To nie zdarza się często, ale istnieje takie ryzyko, mimo to polecamy.